Wow, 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 ej, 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 wow, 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 ej. Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie, co chcesz. Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie co.
Na nogach Nike, lubi bajki, patrzę w oczy, ona wie, że gdy kupię jej tej torebki Gucci, Prada, będzie tańczyć całą noc na bosaka na balkonie, aż utonie w hektolitra Coca-Coli. Mówię szczerze, ona chce ciebie, wiem, czeka, je, świecę je, swoją opiekę.
Nie, woda już zapalę Jezus mnie weźmie Wow, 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 jaki
zbieg okoliczności, dwóch panów, uno pani, światło ciemne.
jedno jacuzzi, Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie, co chcesz. Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie, co chcesz.
Wow, wow, będzie jutro znów. Wow, wow, impreza będzie jutro znów.
That was fucking cheesy, no more, no more, I need help. Gaz się pali, piec na stole, kot w stodole, a ja znów jadę, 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 Mercedesem po Radlinie. Alpaka jest to, a twój stary w zoo. Koala napięcie się obraca, idzie w bok. Bok jak pan Marek, operator rybnickich koparek. Wezmę cię na Jamajkę, chcę Hawajkę taką jak ty.
Łokieć pęta
i dwa palce, ja bardzo lubię te tańce. Gibie się jak dżownica z autyzmem po dwóch piwach. Nie przejmuj się, co sąsiad pomyśli. On i tak coś wymyśli, że z tego nie ma korzyści.
Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie, co chcesz. Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie co. Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie, co chcesz. Na rodeo, nie na wieś, ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex, nie obchodzi mnie, co chcesz.
Ona wie, jak robić seks. Pan od pizzy, były ex,
Ale to nie może wrócić chyba, nie?